Witajcie w drugiej części Halloweenowego specjalu. Teraz sobie zagramy w MediEvil. Będziemy kontynuować MediEvil tam, gdzie skończyłem na ostatnim livestreamie. To był niedawno w sumie livestream z MediEvil. Także kontynuujemy troszkę przygodę. Nie wiem, czy tu. Dobra, zaczniemy od Scarecrow Fields. No dobra. Scarecrow Fields. Dz. Dys. Dys. Dobra. Jedziemy. No Boże. Same jakieś takie. No wynocha, już mnie zaczynają atakować. Jezu. Czekaj, jak to było? No! Bigo, bigo. Daniel Fortescue ode mnie. No! A, tych chyba wron się nie da pokonać. Dobra. Także gram na emulatorze, jakbyście się chcieli pytać. Co nam chcesz pokazać? A, tu mogę kupić parę rzeczy, to nie. To nie. No chodź tu. Okej. I tu nam się zamknie. Ja tutaj... A, uciekł nam. No, nie zdobędę 100% kielicha, trudno. Nie to. Resum. To chciałem. Crossbow. Fajnie, że mam. Wino. Fuck. No zabij go w końcu. Fuck. No, jest, padł, padł.
No, bij go! Dobra, padł. Super. A, dostałem Moon, tak. Dobra, no wymieniaj na Hammera. Hammera wyciągaj. Gdzie to było? Gdzie to było wejście do Moon? Chyba o tu. Dokładnie tak, tu. No znowu jakieś kurcze nietoperki mnie atakują. Lol. No bingo. I mamy Earth. Czyli Earth było... Kai chyba tu. Tak jest. No super. No żytko, żytko nam pomoże. Ładuj się. Dobra. A, dawaj hammerem. Hammerem ją. O, found silver. Silver. Dobra. To będzie runa chaosu chyba. Będzie ciężko to pokonać. Ale zobaczymy. O, pluje jakimś kurde ogniem. Fuck, fuck. To do tyłu jeszcze atakuje. No serio. Jak ja mam to teraz pokonać? No nie. Wiem, że trzeba mieć runę chaosu. No ale bez tego to ja nic nie zrobię. Fuck. No nie mam. Może nawet ręką. O, ręką mogę. A! No, Fortescue, no ale z ciebie lamer. No bij go, no!
No patrz. No czemu walisz prosto? No halo. O, goddammit. No wiem. No. Serio. Lecę na chama tak naprawdę. No niewiele nam życia zostało. Jest. Kurde. Wieki by to trwało. Aha. Super. I znowu muszę to. Goddammit. I znowu to samo będzie. Trochę cierpliwości. Coś ty odwalił, gościu. Oczywiście nie trafił. No trafiaj go! Fortescue. Lamerze ty pieprzony. Dobra. Fuck. No. No patrz. Ech. Dobra, jestem za nim. Super. No bij go, no. Ja pierdzielę. No wreszcie. Ile można było się namęczyć z tym bossem? I co? On nic nie zostawia, zostawia runę chaosu. Super. No i teraz trzeba uważać, żeby nie zginąć. No bij, bij, bij. Jakieś żytko by się przydało i to w trybie natychmiastowym. No już muszę uciekać.
Tam jest. No zostaw mnie, głupia wrono, ty. Tylko jakby tam dotrzeć. Tędy nie dotrzemy. No i zginę zaraz. Ostatnie życie. Czyżby tutaj trzeba by było? Kurde, ta perspektywa. No i zginę w najgorszym momencie. Dobra. Coś tam opuściliśmy. <laughs> No i co dalej? O, goddammit. No i zginęliśmy. Jezu. Game over. O, fuck. No niestety. Load game jeszcze raz. Dobra, może pokażę wam kolejną planszę i tyle. Tu bym chciał. Kurde, nie mam dużo życia, jak ja mam to przejść? O. Enchanted Earth. Zaraz będę musiał kończyć to cholerne nagranie. Wiecznie coś ode mnie chcą wszyscy, jak nagrywam. Ale nic, no zobaczymy. Czy da mi się to chociaż o tą planszę przejść.
No bij te żaby, no. O, jeszcze jakieś plujki. Kurde, co tu się odwala? O, jest żytko. Życie, życie. Dawaj. Czy ja te żaby mogę pokonać jakoś? No, Fortescue, dawaj. No, coś tam uzupełniłem, ale mało. O Boże. Hopaj. Ej, co mnie bije? Zaraz spadnę, ja nie mogę. No serio! Ech. Zrobię tutaj małe cięcie, bo muszę coś ogarnąć. Witajcie z powrotem. Musiałem zobaczyć, jak się nagrywa i tak dalej. No kurde, bije mnie to, no. No, jedź tam na górę, no. Jezu. Co za nieogar. No, gdzie ja mam stanąć? Ja nie mogę. Ale głupia. No. Ech, sterowanie padem, nie. Muszę na spokojnie. No. No i znowu. No ta żaba mnie wkurza. No już mnie nie bij, no. Dobra, na spokojnie trzeba to przejść, bo to nie ma sensu. Dobra, jesteśmy na górze. No, Fortescue, skakuj. Okej. Aha, znowu muszę coś przesuwać. Serio? No jeszcze mi jakiś jastrząb bije. Fucking shit. A tędy mogę?
Nie, o, jest, ruszyło. No, lata jak Żyd po pustym sklepie, no. No zostaw mnie, no głupi gołębiu, czy tam jastrzębiu. O, mamy runę. Dobra, i możemy na dół już iść. No jeszcze te cholerne żaby. O. Dobra, i zjeżdżamy na dół, na dół, na dół. Dokładnie tak, na dół. Dobra. I już jesteśmy na dole. Idzie teraz. Where? Where mam? Gdzie mam iść? To jakiś tam eliksir wielosokowy. Znowu srające żaby czymś. Aha, tędy przyszliśmy, to nie. To nie, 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 tędy. Kaj te żaby! Tędy też nie. Czyli gdzie mam iść? Tędy chyba. Nie, no tędy to na pewno nie. O Jezu, jak mam to przejść? Tędy. No nie, no nie, no, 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 no nie, no nie, no znowu te srające żaby, no. <sighs> Brawo, brawo ja. Dobra, ostatnie życie i koniec. O nie, no.
Ale no troszkę trudna ta gra, game over. No niestety, kochani, no zdarza się tak. Także dziękuję za oglądanie dzisiaj tych dwóch części specjalu halloweenowego. Ja sobie tak już pogram troszkę prywatnie, obejrzę jakiś film, horror i tak dalej. Jutro będzie film, ale tak jak widzieliście filmik, będzie jutro Unravel, ponieważ Origin daje Origin Access za darmo miesiąc, także jutro Unravel wleci. Unravel, Need for Speed i Battlefront w tym będzie. A od 31 listopada do, jak wam powiem, muszę zobaczyć na kalendarz, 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 tu jesteś. Od 30 listopada do 31 grudnia wleci Skyrim na kanał.
In a time long ago, there lived in the kingdom of Gallowmere a sorcerer named Zaralek.
To nie znaczy, że nie będę kontynuował Fallouta i Lego i GTA. Będą, ale w grudniu tak właśnie jutro właśnie Unravel przez Unravel i tak dalej na Origin.
This arrogant, pitiless man hated his fellow citizens for their simple and peaceful ways. So he raised an army of demons and set out to take the realm for his own.
Później pod koniec będzie właśnie Skyrim i do końca grudnia Skyrim.
The king's champion, Sir Daniel Fortesque, led the militia into battle against this unholy horde.
Po nowym roku będzie właśnie Fallout i Lego. Także do zobaczenia, trzymajcie się do następnych materiałów. Hejos!
Songs are still sung of how he